Jezus i jego uczniowie przeprawiają się przez Jezioro Galilejskie, docierając do tajemniczego regionu Gerazy. Poranny, łagodny wiatr przerywa dziwna i ciężka atmosfera, jakby coś mrocznego czekało na nich. Ledwie zeszli na ląd, stają w obliczu przerażającego widoku. Mężczyzny całkowicie zniekształconego przez cierpienie. Jego wygląd przypominał kogoś, kto od dawna nie zaznał spokoju ani pokoju. Żył w izolacji wśród grobów, krzycząc i kalecząc się kamieniami, jakby próbował uciec przed niewidzialnym męczarnią. Jego twarz pokryta bliznami odzwierciedlała chaos, który panował w jego duszy. Ten mężczyzna, który wydawał się na skraju zniszczenia, biegnie w stronę Jezusa. Jego krzyki rozbrzmiewają w górach, ale nie są to tylko krzyki ludzkiego rozpaczy. Jest w nich coś więcej, coś mrocznego i potężnego. Kiedy w końcu staje przed Jezusem, nie jest to już jego głos, który mówi. Z wnętrza niego rozbrzmiewa makabryczny chór, słowa wypływają w starożytnym i pełnym terroru języku. Czego chcesz od nas, Jezu, Synu Boga Najwyższego? Natychmiastowe uznanie autorytetu Jezusa przez demony przeraża nawet uczniów, którzy byli przyzwyczajeni do widoku cudów. Siły zła, które przez lata torturowały tego człowieka, teraz drżały w obliczu obecności Mesjasza. Scena jest pełna napięcia. Mężczyzna opętany, dręczony przez legion demonów, błaga Jezusa, aby ich nie zniszczył. Jego obecność ujawnia, jak bardzo siły zła są wrażliwe w obliczu mocy Chrystusa. Cisza, która następuje, jest niemal tak przerażająca jak wcześniejsze krzyki, podczas gdy wszyscy czekają na następny ruch Jezusa. Niewidzialna duchowa bitwa się rozgrywa, a sama obecność Jezusa wystarcza, by nawet najstraszniejsze duchy drżały. Cisza zostaje przerwana, gdy demony przez opętanego mężczyznę składają zaskakującą prośbę. Nie atakują, nie opierają się, lecz błagają. Prosimy, nie dręcz nas. Ich głosy, wcześniej pełne arogancji i złośliwości, teraz echo rozpaczy i strachu. Wiedzą, że stoją przed Synem Bożym, a w Jego obecności ich los wydaje się przesądzony. Te demony, które przez tak długo dominowały życie tego mężczyzny, teraz wpadają w panikę przed wyższą mocą Jezusa. Wiedząc, że konfrontacja z mistrzem oznaczałaby ich pewną porażkę, błagają, aby nie były wysłane do otchłani. Otchłań to tajemnicze miejsce, które nawet najciemniejsze istoty duchowe się boją, oznaczało koniec ich wolności, uwięzienie, z którego nigdy nie mogłyby się wydostać. Nawet demony, tak bezlitosne i destrukcyjne, bały się tego losu. Nie mogły znieść myśli o byciu wygnanymi do wiecznej pustki, ale w nieoczekiwanym ruchu demony składają osobliwą prośbę.
Obserwując dookoła, zauważają dużą chmarę świń pasących się na pobliskich stokach. Zamiast stawić czoła swojej zagładzie, wysuwają apel: pozwól nam wejść w te świnie. Ich prośba odkrywa coś głębokiego. Demony są rozpaczają o przywiązanie do jakiejkolwiek formy istnienia, nawet jeśli miałoby to oznaczać zamieszkanie w nieczystych i niekontrolowanych stworzeniach. Ta osobliwa prośba nie jest bez powodu. Świnie, zwierzęta uważane przez Żydów za nieczyste, stają się alternatywą dla sił zła, wyborem, który odzwierciedla ich własną zepsutą naturę. Publiczność, która świadczy temu wydarzeniu, nie rozumie powodu tego wyboru, ale w tym, co nadchodzi, kryje się ukryta mądrość. Demony, tak przerażające, teraz zmuszają się do błagania o miejsce zamieszkania wśród zwierząt, które symbolizowały degradację. Ten moment błagania jasno pokazuje, że choć demony mogą wydawać się silne i destrukcyjne, wiedzą, że ich prawdziwa słabość jest ujawniana w obliczu mocy Jezusa. Napięcie narasta, gdy Jezus pozostaje w milczeniu, słuchając ich próśb. Jego autorytet jest absolutny, a demony, które dręczyły tak wielu, teraz klęczą, czekając na miłosierdzie. Rozpaczliwe błaganie demonów wisi w powietrzu, a przez chwilę wszystko wydaje się zawieszone w czasie. Uczniowie obserwują w milczeniu, podczas gdy mieszkańcy miasta, przyciągnięci zamieszaniem, zaczynają zbliżać się do sceny, nie wiedząc o wielkości tego, co dzieje się przed ich oczami. Widzą tylko opętanego mężczyznę i stado świń w oddali, ale coś znacznie większego jest w grze. Wtedy Jezus z niezrównaną spokojem i autorytetem w końcu przerywa milczenie. Jednym słowem udziela demonom pozwolenia: idźcie. To prosta zgoda, ale niesie ze sobą ciężar boskiej decyzji. Demony, wcześniej w agonii, teraz poruszają się szybko. Zostawiają ciała dręczonego mężczyzny, a jak ciemny cień kierują się w stronę stada świń. Scena jest jednocześnie wyzwalająca i niepokojąca. Mężczyzna, który od tak dawna był pod kontrolą zła, pada na ziemię, wolny od męczarni. Jego ciało drży, ale teraz w ulgi, jakby długa bitwa w końcu dobiegła końca. Podczas gdy mężczyzna odzyskuje spokój, dzieje się coś dziwnego z świniami. Ogromne stado, składające się z około dwóch tysięcy zwierząt, zaczyna się niepokoić. Ich ciała się skręcają, a oczy wypełniają irracjonalnym przerażeniem. Biegną bez kontroli, jakby opętane przez niewidzialną, i bezlitosną siłę. Stado z impetem rzuca się w dół wzgórza w kierunku klifu, który wznosił się nad morzem. Świnie, prowadzone przez obecność demonów, nie potrafią się zatrzymać. Jedna po drugiej rzucają się w wody poniżej w scenerii chaosu i zniszczenia. Morze staje się grobem dla stada. Spokojne wody Galilei nagle zostają opanowane przez fale furii i zamieszania. Krzyki świń echo przez wybrzeże, a potem zapada tylko cisza. Zniszczenie zwierząt służy jako szokujący obraz niszczycielskiej mocy, jaką demony wywierają, nawet na istoty irracjonalne. One, które wcześniej ukrywały się w głębi opętanego mężczyzny, teraz ujawniają się w swej czystej naturze chaosu i zniszczenia. Scena wywołuje falę szoku w tych, którzy okropne zjawisko, a wieść o tym rozchodzi się szybko. Mieszkańcy wioski, którzy przybyli, by zobaczyć to, co się wydarzyło, stoją sparaliżowani, niezdolni do zrozumienia tego, co właśnie ujrzeli. Coś nadprzyrodzonego, wykraczającego poza ludzkie pojmowanie, właśnie miało miejsce, a jego implikacje były przerażające. Tymczasem mężczyzna, wcześniej ofiara męczarni, teraz siedzi w pokoju z oczami utkwionymi w Jezusa, jego dusza w końcu wolna. Z końcem stada cisza unosząca się nad brzegiem jest niepokojąca. Wszystkie oczy zwracają się ku scenie, gdzie jeszcze chwilę temu panował absolutny chaos. Mieszkańcy wioski, którzy byli świadkami tej tragedii, pozostają nieruchomi. Widok świń tonących w wodach napełnia ich mieszanką horroru i dezorientacji. Coś niewytłumaczalnego wydarzyło się przed nimi, a nawet jeśli nie rozumieją w pełni, strach zaczyna narastać w ich sercach. Te świnie były istotną częścią utrzymania wielu w regionie, źródłem życia, a teraz w jednej chwili wszystko zostało zniszczone. Ale więcej niż materialna strata, coś głębszego zaczyna się kształtować, uznanie, że działa większa siła. Mężczyzna, którego wszyscy znali jako opętanego, ten, który mieszkał w grobowcach, niezdolny do kontrolowania, teraz był całkowicie odmieniony. Z kogoś niekontrolowanego i przerażającego teraz siedział w pokoju u stóp Jezusa, ubrany i w doskonałym rozumieniu. Szepty zaczynają narastać wśród tłumu. Kim jest ten człowiek, który ma moc nad demonami? Co jeszcze mógłby zrobić? Niepokojące pytania zajmują umysły obserwatorów. Dla wielu obecność Jezusa z taką nadprzyrodzoną mocą nie przynosi pocieszenia, lecz uczucie dyskomfortu. To tak jakby byli świadkami czegoś, co należy do niewidzialnego świata, czegoś, co powinno pozostać ukryte.
A teraz ta moc stała przed nimi w ich społeczności. Strach szybko zamienia się w zbiorową decyzję. Liderzy wioski, wyraźnie wstrząśnięci, podchodzą do Jezusa, ale nie po to, by dziękować. Zamiast tego ich spojrzenia niosą mieszankę strachu i odrzucenia. Proszę, odejdź stąd, błagają. Strach przed nieznanym, utrata świń i świadomość, że Jezus ma moc, której nie potrafią kontrolować ani zrozumieć, przeważają nad wszelkimi uczuciami wdzięczności za uwolnienie opętanego mężczyzny. Nie są gotowi zmierzyć się z wpływem takiej duchowej autorytetu. Zamiast świętować cud i wyzwolenie mężczyzny, wybierają bezpieczeństwo swojej rutyny, woląc oddalić się od tego, czego nie rozumieją. Obecność Jezusa stanowi zagrożenie dla ich komfortu, a ich odrzucenie odzwierciedla strach, który zamieszkuje w ich sercach. Jezus z jego zwykłą spokojem nie dyskutuje, szanuje ich decyzje, nawet wiedząc, jak bardzo potrzebują Jego światła. Uwolniony mężczyzna jednak rozgląda się wokół, nie rozumiejąc reakcji swoich rodaków. Jego życie zostało przemienione w jednej chwili, a jedyny, który przyniósł mu prawdziwy pokój, jest wypędzany. Czuje, że coś jest nie tak, ale zanim zdążył coś powiedzieć, Jezus już przygotowywał się do odejścia. Łódź Jezusa zbliżała się do brzegu, a uczniowie, wciąż wstrząśnięci tym, co właśnie zobaczyli, zaczynają przygotowywać się do odpłynięcia. Podczas gdy szmer tłumu nadal echem rozbrzmiewał wokół, uwolniony mężczyzna biegnie w stronę Jezusa. Jego serce, wcześniej uwięzione, teraz było przepełnione wdzięcznością i pragnieniem, by podążać za mistrzem. Pada na kolana u stóp Jezusa, błagając: pozwól mi pójść z tobą. Jego prośba była szczera, niemal desperacka. W końcu mężczyzna wiedział, że to Jezus uwolnił go od męki legionu demonów, czego nikt inny nie mógł zrobić. Jednak ku jego zaskoczeniu Jezus mu na to nie pozwala. Zamiast tego mistrz patrzy głęboko w jego oczy z współczuciem, które przekracza słowa. Wiedział, że mężczyzna pragnie go naśladować, ale miał dla niego inną misję. Jezus odpowiada jasno, ale łagodnie: wróć do swego domu i opowiedz wszystko, co Bóg uczynił dla ciebie. Te słowa echo w sercu mężczyzny, jasno ukazując, że jego podróż wiary nie będzie polegała na fizycznym podążaniu za Jezusem, ale na niesieniu przesłania uwolnienia do swojej własnej ziemi. Mężczyzna, wciąż zdezorientowany, waha się przez chwilę, ale wtedy rozumie. Jego misją teraz było świadczyć o cudzie, który odmienił jego życie, szerzyć prawdę i współczucie, które Doświadczył. Nie był już opętanym mężczyzną, niewolnikiem zła. Był żywym przykładem mocy Boga, a jego życie miało być świadectwem dla wszystkich wokół. Wiedział, że Jezus powierza mu świętą odpowiedzialność. Z ostatnim spojrzeniem pełnym czci i wdzięczności mężczyzna wstaje i obserwuje, jak Jezus wchodzi do łodzi. Tłum, wciąż w stanie wstrząsu, nie potrafi zrozumieć głębi decyzji Jezusa, ale uwolniony mężczyzna czuje nowy spokój w swoim sercu. Już nie był więźniem strachu ani sił ciemności, które go dręczyły. Teraz nosił boską misję. Gdy łódź Jezusa oddalała się od brzegu, mężczyzna obrócił się w stronę miasta zdeterminowany. Wiedział, co musi zrobić. To nie była tylko obowiązek. To była zaszczytna misja opowiedzieć swoją historię. Każdy krok, który stawiał w kierunku miasta, przypominał mu, że on, człowiek, który był pogardzany i uważany za zgubionego, teraz miał szansę szerzyć chwałę Boga. Od tego momentu miał być żywym świadkiem mocy Jezusa, niosąc uwolnienie i nadzieję tym, którzy najbardziej potrzebowali. Powrót mężczyzny do miasta nie będzie łatwy. Spotkał się z nieufnymi spojrzeniami i trudnymi pytaniami, ale teraz był wyposażony w coś znacznie większego. Prawdę, której nikt nie mógł mu odebrać. Jego historia zostanie usłyszana, a jego życie przemienione będzie dowodem na to, co Jezus może uczynić w życiu każdego człowieka.